Z tej strony Jula i dzisiaj robimy
I Kuba. Unboxing.
unboxing. Dobra, i każdy ma po dwa dinozaury. Pokażę wam na przykład, daj tego czerwonego, będzie fajnie. Tego Kuba akurat będzie otwierał, taki czerwony. I jeszcze fioletowy tam jest, zielony i drugi zielony. Akurat będzie powtórka jedna, ale to nieważne. Ach, przywitaj się, Kuba, bo... A nie, Okej, ale nie ruszyłeś dniusiem.
No, przywitałem się. <laughs> Jem trawkę.
To przechodzimy do unboxingu.
Unboxingu.
No to zacznij ty.
Dobra, najpierw otworzę fioletę.
Ale nie nagrywa się ten.
Najpierw otworzę fioleto.
No. Tutaj musisz.
Najpierw otworzę fioletowego.
Pokaż taki tutaj ogon widać akurat.
Nie, zaraz zobaczą widzowie.
Nie, ja będę cię nagrywać tak po prostu tutaj. Staram się nie nagrywać twarzy. Boże, jak to wygląda.
Rozprawię się z tym pudełkiem raz na zawsze.
To nie jest pudełko, ale dobra. O, pokaż.
Dobra. Jest słodziak.
Czy to był tego jego ślad?
No.
Dobra, bo tego już mieliśmy jakby, ale oddaliśmy siostrze swojej. I to jest teraz dla nas.
Dobra, teraz ty.
No dobra, no to ja otworzę powtórkę teraz. Tego powtórkę.
Jest słodki jest.
Będzie bliźniak. Dobra. Dobra, mamy tutaj tego. O właśnie, trzeba je pokazać, te dinozaury.
Ej, ale ten ma jakieś czarne kropki, a ten nie ma.
Ma też, ale ma jakiś ten mocniejszy, ale dobra.
A.
Tu mamy bliźniaki, jak widać, ale musimy pokazać wszystkie dinozaury. Tu mamy takiego.
Dobra, mamy.
Tu mamy fioletowego, daj. Tu mamy takiego różowego i obok drugiego, ale to chyba nie muszę pokazywać. Dobra, tu mamy ich ślady. Tu mamy ślad tego dinozaura. Tu mamy ślad tego dinozaura, ten niebieskie łapki. I tego fioletowego to już pokazywałam. Dobra, no to teraz kolejnego dawaj.
A teraz ja mojego ostatniego. Ciekawe jak ten.
Polecamy sklep Lidl.
No, jest bardzo fajny, to z niego takie dinozaur.
To jest jeden z moich ulubionych sklepów, tak na serio.
No, ej, patrzcie, jaki słodziak z niego.
Dobra, mamy takiego dinusia. Czekaj, ja zrobię stempel.
What?
What? Czekaj, czekaj, daj to. Daj mi to. Ej, ale ja muszę stempelek zrobić, bo ja robię pamiątki, jak się skończą stempelki. Ma taki tu. Boże, ja nie wiem, gdzie jest przód w ogóle. Czekajcie.
Muszę wstać muszę i zrobić. Nie, bo tak będzie tak. Boże, jak to się... Bo tak, wiecie? Chyba tak. Tak trzeba.
Najwyżej będzie do góry nogami.
Nie może być właśnie. O, udało mi się w dobrą stronę. Taki czarno-biały jest. Ej, gdzie jest przykrywka? Daj przykrywkę, żeby nie wyschło.
Ale
Właśnie tamten miał zepsutego stempelka, ten fioletowy Gaby, naszej siostry. A tu mamy takiego dinusia.
słodziaśny.
I ma taką czachę. Tu mamy takie, no nie? On ma taką czachę jakby. Teraz ja, tak? Ostatniego, dobra. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to postawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, bo na razie mamy tylko 13 subskrypcji, ale dla mnie to jest dużo. Au.
Moja siostra Jula bardzo marzy o tym, żeby dostać jakiś chociaż srebrny przycisk.
Oj, teraz mojego wymarzonego!
Prawda?
Tak, Kuba też ma kanał, wchodźcie na... Jaki kanał twój się nazywa?
Chyba wiesz.
Nie pamiętam już.
Tak jak moje konto.
<laughs> A jak się nazywa twój kanał? Weź powiedz ty.
No ale
Nie będą się z ciebie śmiać, dawaj. Nie wstydź się, już na jednym filmie to zrobiłeś, a może na tym, bo nie oglądali.
no dobra, mój kanał jest z pet shopami i nazywa się Kubawy.
Okej, tu mamy mojego wymarzonego dinusia. Naprawdę jest zielony, a ja kocham zielony.
Sklep Lidl jest najlepszy.
What? On ma całego szkieleta ten, przy... Z tego.
I to na żółto.
Teraz zrobimy jego stempel. Okej, mamy taki.
<gasps> Ale fajne.
Dobra, tu mamy taki.
Dinozaury do kolekcji.
Czekajcie. Tu mamy jego stempelek różowy. Tu mamy jego stempelek niebieski. Ten był którego? Tego był. Tu mamy tego stempelek, ten tutaj. Tu mamy tego stempelek. Ten szary. I tu mamy bardzo ładny stempelek. Tak jak wszystkie inne, tego zielonego. Dobra, to teraz...
Polecamy sklep Lidl, naprawdę. Dzięki sklepowi Lidlowi mamy takie fajne dinusie.
Dobra, no to teraz pokażmy, jak wyglądają. Ustawmy je jakoś ładnie, dawaj na tym.
Już wiemy, czerwony obok czerwonego.
Ale nie mogą być tak. To tak weźmy może.
Tak, niech obok tego czerwonego będzie właśnie o ten.
Ale nie tak, bo to będzie tak, będzie ładnie wyglądać.
Ten? Albo nie, tak, fioletowy może, oto.
To i to.
Dobra, jak widać mamy tutaj dwa bliźniaki. Du, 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 du. Co? Dobra, tu mamy... Ja będę tak brała te dinozaury. Tu mamy...
A mogę ja go trzymać?
Nie, bo to jest ła, bo trochę pokazujesz. Potem będziesz go trzymał, dobra?
Dobra, ale on jest dla mnie przesłodki.
Tu ma taki można nawet grzebień powiedzieć. To są kolce jego. Tu ma takie. Tu ma takie i tak wygląda. Stempelek jego który był, ale to stempelków już nie będziemy pokazywać.
To ten szary.
Stempelek to już wiecie. Tu mamy
Mojego pierwszego.
takiego. Tak, to był jego pierwszy, a moje pierwszy to był właśnie z tymi ustami któryś.
Nawet nie wiem już, który.
Nie, ja wiem, bo jeden ma mocniejsze kropki, to był ten drugi, a ten, co ma słabsze, to był ten mój. Dobra, tego mamy takiego długoszyjnego. Tak wygląda z tyłu, stempelek także już pokazywałam wszystko. Tu mamy fioletowego. Też ma stempelek, tak jak każdy inny. Nie, też ma takie kolce. Dwa na końcu. Na ogonie. Jeszcze na koniec pokażesz swoje, chcesz, tak? Tu mamy tego nowego.
Nie. Widzowie już to widzieli mojego, ale naprawdę one są prześliczne.
Tylko nie wiem, czemu ten ma tu różowe. Powinno być zielone. Co, szminką się pomalowałem. Dobra. Tu mamy drugiego. Już tak nie muszę go pokazywać, no nie? Też ma dwa kolce na ogonie, jak tamten fioletowy.
A ten jest najważniejszy. Julii.
No, ja o nim marzyłam. To był mój wymarzony. No patrz, jaki słodki.
A mój wymarzony był o ten.
Który? Pokaż go jeszcze raz może.
O ten. Chociaż ten... Ła!
Oj, nic nie szkodzi.
Chociaż ten też jest ładny. Też to był mój pierwszy.
Ej, a pokażemy wam najpodobniejsze razem, tylko takie inne rodzaje.
Czerwone mi się najbardziej podobają.
O, widzicie, jak one są podobni? No nie są aż tak bardzo, no ale tak kształtem, zobaczcie. Ten ma trochę, no widzicie, teraz z tyłem na przykład, tylko ten nie ma tego grzebienia. Teraz w tą stronę. Nawet podobne są. A tu mamy bliźniaków. Widzicie, ile nam zostało do zbierania kolekcji całej? Tylko 5. Jeżeli chcecie, już to mówiłam w sumie, jeżeli chcecie więcej z takich filmików, to postawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Dobijcie 10.
Subskrypcji?
Pod tym niech dobiją chociaż pod tym filmikiem 10 tysięcy subskrypcji.
10 tysięcy.
Nawet 10 nie macie.
Mamy. Jula ma.
Mam 13 subskrybentów.
To czemu chciałaś 10?
10 tysięcy.
Kuba tak powiedział, ale mogą być.
Ale niech będzie.
1000 najpierw.
No dobra, 1000 dobijcie, potem będziemy mówić większe liczby.
Takie mają ślady. Ok. No to na tyle w filmiku. Ja się pożegnam tym. A ty?
Ja się chcę pożegnać o tym.
Oglądajcie nas i idźcie do sklepu Lidla, żeby nas kupić.
Tak, im więcej takich jak my, tym lepiej, tym nie będziemy się dusić w pudełkach.
Właśnie. A w Lidlu może się skończyć wyprzedaż, bo naprawdę dużo ludzi już je kupuje.
To ja się kupuję, a nie dostaję?
Za punkty oczywiście. Zbierajcie punkty.
Żeby mieć całą kolekcję.
Dobra, no tyle w tym filmiku. Pa! Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. O właśnie, trzeba je postawić.
Już?
Jeszcze nie.
6 dinozaurów.
I 6 znaczków.
Nie, 5 znaczków.
Jak to? A gdzie jest szósty? A no tak, Boże, 5 znaczków.
1, 2, 3, 4, 5.
6.
Nie ma szóstego.
Pa! Jeszcze raz, no. 3, 4, pa!
Pa!